Siemaneczko, to jest właśnie taka informacja, że już skończyłem grać w Half-Life, bo po prostu nie mam tej gry już siły, naprawdę to jest takie... To po prostu, to jest złodziej z sił. Ja tyle razy próbowałem pokonać takiego właśnie, takiego kosmitę z trzema głowami, czy tam mackami, nie wiem co to jest. Zobaczcie później na filmiku. I naprawdę te poziomy później były takie powalone, te wszystkie części, że postanowiłem, że skończę tą serię i postanowię nagrywać coś innego. Na przykład, nie wiem, Minecrafta albo coś zacznę też może z Cubic Castle na nowo. Albo jeszcze jakieś inne gierki. I no, wszystko co mówiłem na temat Half-Life'a to takie dobre strony, że na przykład, nie wiem, każdy gracz powinien mieć tą grę za sobą, to kłamałem. Kłamałem po prostu. Znaczy, na początku to nie miało być kłamstwo, ale jednak teraz jest, bo zmieniłem zdanie po prostu, więc wnioski same przychodzą. Miłego oglądania. No tutaj powinniśmy spać, czy nie? Co tutaj mamy? Nice. A teraz tak trochę śmiesznie, bo ja tutaj <laughs> próbowałem przy każdej takiej wentylacji coś zniszczyć, żeby się wydostać. Dopiero się ogarnąłem, że to dopiero później się wydostanę inną drogą. No ja nie lubię takich labiryntów, wiecie? To jest po prostu... To jest po prostu, nie wiem, taka strata czasu. O, siema. Super, zabiłem się. Następnie musiałem chodzić po jakichś bagnach i jedyne szczęście to jest takie, że Shreka tam nie spotkałem, bo to było bardzo możliwe. Gęstość błota była tak wysoka, że prawdopodobieństwo było bardzo wysokie, żeby go spotkać. Aha. No i to jest właśnie kolejna rzecz, która mnie bardzo wnerwiła. Właśnie ten potwór z trzema mackami, czy tam głowami, nie wiem nawet co to jest. Co? Ja nie potrafię jego pokonać. Jeśli ktoś jest po Half-Life'ie, to proszę niech się pochwali pod tym filmikiem, że pokonał Half-Life'a i najlepiej byłoby, żeby powiedział mi, jak go pokonać. Będę bardzo wdzięczny. Bo tak czasem się zastanawiam, czy w ogóle ta seria ma sens, bo ja naprawdę nie wiem, co mam z tym debilem. Coś to da, czy nie?
Aha. Teraz jeśli ktoś lubi faile graczy, to proszę bardzo, to jest część specjalnie dla ciebie. Gratuluję. O nie, one mnie ścigają. Nie, Half-Life'a każdy musi pokonać. Kłamałem. Nie. No. Nie, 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 nie. I Black... O kurde. <laughs> Nice. Nie, to jest bez sensu. To się znowu pojawiają. No i to w sumie byłoby na tyle z Half-Life'a. Wstawiłem chyba 2 czy tam 3 filmiki, bez tego oczywiście. I no... Po prostu Half-Life nie jest dla mnie, dla moich nerwów w sumie. I w sumie też i dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie.